Witajcie, zapraszam Was do mieszkania. Dzisiaj znajdujemy się w Pleszewie, na osiedlu Mieszka. I zapraszam, przejdźmy się. Mamy duży, duży, naprawdę fajny salon z, co najważniejsze, z balkonem i bardzo przestronnymi oknami. Wpada dużo naturalnego światła. Dzisiaj akurat mamy bardzo ponurą, szarą pogodę, leje deszcz, jest bardzo nieprzyjemnie, natomiast uwierzcie mi, że jak jest taka normalna pogoda słoneczna, to bardzo fajnie wpływa na ten salon. Chodźcie dalej. Zapraszam do łazienki. Łazienka co prawda nie jest wielka, ale ma jeden wielki plus w postaci bardzo przestronnego prysznica. To jest oczywiście WC. Idziemy dalej. Tutaj zapraszam do sypialni. Również znowu, co warto podkreślić, wielkie okna. Samo mieszkanie, jak Państwo widzicie, jest świeżo wyremontowane, także nic, tylko dostroić pod siebie i się wprowadzać. Chodźcie do ostatniego pokoju, zapraszam. Tutaj mamy pokój, również z jednym wielkim oknem, w którym będzie znajdowała się kuchnia. Też będzie można zrobić pod siebie. Nic, tylko działać i cieszyć się życiem i mieszkaniem. I jakby co, jesteśmy do Państwa dyspozycji.